Cześć, jestem dzisiaj w jednej ze znanych sieciówek i przygotowałam zestawienie z topem. Topem, który bardzo często noszony jest latem, ale nie znaczy to, że nie możesz go wykorzystać zimą. Do takiego topu dobrałam klasyczne beżowe spodnie, które mają kant, więc nadają taki elegancki charakter całej stylizacji. Oba te kolory do siebie pasują, ponieważ mają w sobie żółć, ale żeby stylizacja była i odpowiadała nam na zimę czy też jesień, dobrałam do tego marynarkę. Marynarkę o kroju z dwurzędowym zapięciem, która również będzie przepięknie wyglądała kolorystycznie zarówno do topu, jak i do spodni. Zestawienie to będzie odpowiednie dla takich typów jak zgaszona jesień. Dla zgaszonej jesieni mamy tutaj ciepło, chłodne brązy oraz ciepłe beże i zgaszona jesień w takim zestawieniu będzie wyglądała bardzo dobrze.